Cześć, z tej strony Miły, witajcie na moim kanale. Frytki najczęściej kojarzą nam się z fast foodem. Ja mam dla Was dzisiaj zdrowszą wersję, przede wszystkim z piekarnika, po drugie z batatów. Daję Wam słowo, że Wasze dzieciaki zakochają się w tym, a i Wy będziecie je lubić. Jeżeli jesteście ciekawi, jak je przygotowałem, to zapraszam. Pierwszą czynność, jaką musimy wykonać, to obrać batata. Mam tutaj jednego przygotowanego, więc teraz sobie go obiorę. Dokładnie, żeby nigdzie nam nie została skórka. Dobra, mamy to. Teraz sobie go pokroimy. Kroimy go w frytki takiej grubości palca maksymalnie. Ja zazwyczaj dzielę sobie batata na pół. Ok. Teraz kroję w takie grubsze kawałki. Pamiętajcie, że bataty są twarde, więc trzeba użyć trochę siły. I te paski sobie teraz kroję na finalne frytki. Jeżeli macie długie takie jak ja, możecie je spokojnie przekroić na pół. Będzie się lepiej je trzymało, lepiej będzie się je jadło. Robimy tak z całym batatem. I od razu sobie przerzucamy pokrojone frytki do miski. Ok, mam pokrojone. Teraz tak naprawdę dodamy jeszcze przyprawy. Mam tutaj pół łyżeczki słodkiej papryki. I do tego mam jeszcze łyżeczkę oregano. Dodaję odrobinę oliwy z oliwek. Teraz wszystko dokładnie mieszam.
Wymieszajcie dokładnie tak, żeby te przyprawy, żeby oregano i papryka doszły do każdego batata. Po to właśnie jest tam też troszkę oliwy, żeby e, przykleiły się przyprawy do batatów, ale też żeby one się lekko zarumieniły podczas pieczenia. Jak macie wymieszane, to teraz tak naprawdę jesteśmy praktycznie po robocie. Przekładamy sobie na papier do pieczenia. Jeden obok drugiego, najlepiej, żeby się nie dotykały, więc musicie zachować jakieś minimalne odstępy. To też pomoże w pieczeniu, przyspieszy w sumie przypieczenie. Starajcie się wykorzystać każde miejsce, gdy macie większego batata, żebyście zmieścili się na raz, żebyście nie musieli dwa razy piec. Ja już to układam i zaraz zobaczymy, czy mi się zmieści. Mam nadzieję, że tak. Oczywiście, jeżeli nie macie oregano, możecie dodać też inne suszone zioła, na przykład bazylię czy tymianek. Myślę, że też będzie w porządku. Zamiast papryki słodkiej możecie też dodać paprykę wędzoną, tylko pamiętajcie, że jednak to jest przekąska też dla dzieci, dlatego nie używam tutaj żadnej soli. Jeżeli robicie tylko dla siebie albo robicie pół na pół, to możecie sobie oddzielić mniej więcej na papierze dwie porcje, tak jakby, że jedna jest dla dzieciaka bez soli, a druga jest dla Was po prostu posolona. To już jak, jak, jak już wolicie. Ok, ostatnie upychanie. Tak naprawdę szukam jeszcze miejsca na kilka. Mamy to. Ok. Tak przygotowane bataty będziemy wrzucać do piekarnika i będziemy piec dwadzieścia pięć minut albo do zarumienienia. Możecie sobie sprawdzić wcześniej, jeżeli uznacie, że są ok. Widelcem, czy po prostu są miękkie. Jeżeli są miękkie, to od razu wyciągajcie, nie czekajcie, aż yy, będą się palić. dwadzieścia pięć minut to jest taki standardowy czas, ja zawsze tyle piekę. dwieście stopni piekarnik rozgrzany, funkcja termoobieg. Ja teraz wrzucam na środkową pozycję. Ok. dwadzieścia pięć minut i tak naprawdę po dwudziestu pięciu minutach będą gotowe albo wcześniej. Sprawdźcie sobie je. Ja za dwadzieścia pięć minut pokażę Wam, jak one wyglądają już po upieczeniu. Ok, dwadzieścia pięć minut minęło, moje bataty są gotowe, w zasadzie frytki. Zobaczcie, jak wyglądają. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, jak przepis się podobał, zostawcie łapkę w górę pod filmem, zasubskrybujcie kanał, a my widzimy się niebawem z kolejnym przepisem. Także trzymajcie się, cześć!